Bodnar wzywa m.in. Profeto, RTCK i Fidei Defensor do zwrotu pieniędzy. Szef MSZ, prokurator generalny Adam Bodnar wezwał 8 podmiotów, m.in. Fundację Profeto i Stowarzyszenie Fidei Defensor, do zwrotu pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. I tutaj mamy ciekawą rzecz. Wezwania od szefa MS zostały skierowane do Fundacji Profeto. Zwrot 66 milionów. O matko. Fundacja Mocni w Duchu 9 milionów. Stowarzyszenie Fidei Defensor 3 miliony. <coughs> Zdziwiło mnie, że znalazła się tutaj Fundacja RTCK i muszę oddać 1 464 000 i 200 zł. Aha. To też jest ciekawe, nie? Że są takie końcówki, no ale to tak. Wysokość kwoty do zwrotu została ustalona na podstawie drobiazgowej analizy dokumentacji, sprawozdań, wyciągów bankowych, a także protokołów rozliczenia dotacji. Kontrola służyła weryfikacji, czy i na jaką dokładnie skalę budżet Funduszu Sprawiedliwości w ubiegłych latach był realizowany niezgodnie z procedurami. Ojej, OKO.press. <laughs> Chcielibyście. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Co to jest? A to dobrze, że zamknięte. Ojej, jak dobrze. Ale dobra wiadomość. <laughs> W międzyczasie. Ale fajnie. Ej, to są dobre newsy też. OKO.press się zamknęło. <laughs> Ale super. Kurczę. No patrzcie, przypadkowo wszedłem w takiego newsa. Miały otrzymać dotacje, choć nie spełniały wymogów przyznania wsparcia przez Fundusz Sprawiedliwości. To ciekawe, że tutaj jest taka sytuacja, a nie wiem, czy wiecie, ale na przykład na kanale Zero możecie zobaczyć, jak ludzie dostają pieniądze, na jakie rzeczy. Na przykład pan, który zrobił sobie rozmowę ze studentami bodajże na Zoomie, wideo rozmowę i on to uważa, że to jest podcast, dostał za każdy taki odcinek rozmów 25 tysięcy złotych od państwa, nie? Z naszych podatków, czyli płacimy za takie coś. I to jest okej. 15 dni na zwrot dotacji. No to i tak się będzie musiało. No dobrze. Wspomniane firmy mają 15 dni na zwrot pieniędzy do Funduszu Sprawiedliwości. W przeciwnym razie dochodzenie należności przeniesie się na drogę prawną. Nieźle. Uśmiechnijmy się. Można się już uśmiechać. Fundusz kościelny musi zniknąć. Lewica ujawnia szczegóły.
Lewica, no tak. Fundusz kościelny nie może być ZUS-em kleru, on musi zniknąć. Likwidacja funduszu kościelnego. Z konkretnych ministerstw wypłynęło do kościoła niemal 10 miliardów złotych. Polityk wskazała, że za te pieniądze można było poczynić inwestycje bardziej pożyteczne dla społeczeństwa, jak chociażby budowę 50 tysięcy mieszkań. Jak oni są troskliwi. Słuchajcie, to już 20 lat temu zmarł Jan Paweł II. Odchodził na oczach świata. <clears throat> To było mocne wydarzenie w życiu wielu z nas. Co się wtedy działo, jak się ludzie pojednali?
Jan Paweł II nie żyje.
Zmarł o 21:37 w swoim apartamencie w Pałacu Apostolskim.
Watykan przed chwilą podał tę informację, że Jan Paweł II zmarł.
Dziś wieczorem serce papieża przestało bić.
Przez ponad 26 lat kierował Kościołem katolickim. Papież Polak, nazywany Bożym Atletą, papieżem papieży.
Kiedy Jan Paweł II odszedł, wtedy dopiero zaczęło się dziać.
To był w naszym kraju moment wielkiej pauzy. Zatrzymanie się na cywilizacyjnej drodze, w której zanikło poczucie wspólnego celu. Wtedy coś się w ludziach odblokowało, coś przeistoczyło. Zobaczyliśmy pięknych Polaków. To nie był cud. Po prostu Polacy wydobyli z siebie to, co dobre. Chcemy opisać te kwietniowe dni 2005 roku, ponieważ od dobrych wspomnień tamtego czasu stajemy się lepsi.
Aż mam ciarki. Take a break. Arcybiskup Adrian Galbas w rozmowie z Polskim Radiem RDC opowiedział o swoim spotkaniu z Janem Pawłem II w czasie seminarium. Papież udzielił mu wtedy krótkiej, ale głęboko zapadającej w serce mikrokatechezy. Było to w czasie kryzysu seminaryjnego, kiedy byłem mniej więcej w środku seminarium. Więc było jeszcze wszędzie daleko, daleko od pierwszych wzruszeń, daleko od święceń, blisko do różnych swoich rozkmin. I właśnie wtedy miałem okazję być w Rzymie, powiedział. Dodając, że podczas spotkania z Janem Pawłem II miał wrażenie, że właśnie przestał istnieć świat dla papieża, z wyjątkiem tego jednego człowieka, którego ma przed sobą. I to było coś absolutnie wyjątkowego, podkreślił. Arcybiskup Galbas zdradził również, że papież udzielił mu wtedy mikrokatechezy, mówiąc mu: módl się więcej. To jest takie zdanie, rachunek sumienia, które ciągle we mnie jest. Proste jak nie wiem co. A człowiek się nie modli więcej tak.
W sensie mówię za siebie. To bardzo polecam. Pieśni wielkopostne. Te tutaj. Cudowne. Cudowna sprawa. Słuchajcie sobie tych pieśni. No dobra, żeby nie przedłużać. Dziękuję za zaufanie, a was proszę o modlitwę. Konferencja Episkopatu Polski. Szanowny panie Marcinie powinno być. Księża biskupi zgromadzeni na 400. zebraniu plenarnym Konferencji Episkopatu Polski, które obradowało w Warszawie w dniach 12-14 marca 2025 roku, zatwierdzili pana na członka Rady do Spraw Apostolstwa Świeckich. W imieniu księży biskupów oraz własnym składamy serdeczne gratulacje i życzymy światła Ducha Świętego w podejmowaniu zadań wynikających z powierzonej funkcji. Tutaj widzimy, że tak, odbiorcą jest pan Marcin Zieliński, szanowny nawet, widzicie? Także teraz no, myślę, że dla wielu osób z takich kanałów jak właśnie Trudno być katolikiem, Dawid Mysior i Okiem Tradycjonalisty i tym podobne, to myślę, że to jest taki news, którym się średnio podoba, tak podejrzewam. Mogę się mylić, ale ja mówię, że podejrzewam. Udało im się, mają swojego papieża, masoni przed Bazyliką Świętego Piotra, szatan będzie rządził na Watykanie. Dobrze. Bez zmian tutaj jednak większych. Także tak, na luźno, na spokojnie. Przegląd takich newsów. Jak widzicie, ostatnio aktywność jest całkiem niezła. Nagrywam przynajmniej raz w tygodniu coś. Mi odpowiada bardziej też taka forma jak teraz chyba jednak, mimo wszystko, że sobie siądę, poprzeglądam coś, coś tam pogadam. Coś wam przedstawię, co tam się dzieje w ogóle na świecie. Bo tych newsów się po prostu często nie przegląda, a czemu nie? Proszę was o komentarz, o kciuka w górę. Reakcje zwiększają zasięgi.